Dobry.
Trzy kury i dwa bobry.
Hebel tu trzeba wsadzić, tylko tu z heblem też będzie zaraz. To ten przewód, ale to jest jakiś dziwny... Tu zagmatwana tu jej instalacja jaka. Dobra. Jazda próbna. Myślałem, że to olej, ale to ktoś farbą malowały. Tak jak widać, nowy zabytek. Jeszcze nic nie wyczute. No to. Biegi niewyczute, kurde bele. No i sprzęgło jak to chodzi, kurde. W każdym traktorze inaczej widzę. Kupiliśmy go, ale pierwszy raz nim jadę. Coś Stasiek patrzy się, czy ręczny zwolniony. Taki on się szeroki wydaje, kurde tutaj. A tym się by pięknie orało. Byliśmy wczoraj z panem Jackiem, no kupiliśmy ten traktor. Zaraz wam będę opowiadał więcej. Na razie nie mogę wrażeń normalnie opanować. Wolna skrzynia, powiem wam się, strasznie wolno tym jedzie. Czwóreczka jest. Dobra, powiem wam tak. Pół biegi żółw zając działa, W O M działa. Napęd jeszcze nie był włączany, to nie wiem. Ale myślę, że działa. Ciśnienie oleju koło czterech. Ale on się wolny wydaje. Nie wiem, czy on prze, to przez te koła? Czy co?
Fajna maszyna, kurde. Czuję się moc przez te koła takie duże, nie? Zajebiste to jest. Będziemy zaraz drzewa wyciągać. Olej trochę podgrzany. Zaraz się spuści. Wleje mu się turdusa na początek. Dobra, zajeżdżamy do stodoły. Woli trzeba zmieniać, zaraz się ciemno zrobi. Opona pięćset dwadzieścia na siedemdziesiąt na trzydzieści cztery. No wizualnie to tak wyszedł delikatnie od tej. Dobra. Na razie to chowamy stare graty, maszyny wszelkie. Sezon zimowy już się zbliża, także trzeba wszystko pochować. Kurde. <laughs> Tu sprzęgło inaczej chodzi. O, jeden akumulator jak chodzi dziwnie już. Tylko chwilę się tamtym przyjechałem, już jest całkiem inna jazda, ja pierdzielę. Pługi już zakonserwowane. Czekają na zimę. Dwa traktory będą żółte, a dwa czerwone. Żeby im raźniej było. No, czy on to podniesie teraz? O. Pług schowany. Teraz pora na takiego pana. Teraz to już nie ma jak którędy przy, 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 przejść przez, przez to podwórko. To żółte razem stoją.
Patrz, jaka zmutowana kura. No chodź, idź, patrz, idź. Jak Rambo. Zaraz wam o nim, po nim, zaraz wam o nim poopowiadam, tylko na razie mierzymy, czy on tam wlizie, ale nie wejdzie. Już widzę, że będzie metr brakować. To jest Ursus dwanaście dwadzieścia cztery. dziewięćdziesiąty rok. Wszystko w oryginale. Co brakuje jedynie pol polowego zaczepu. Dwa siłowniki, patrzcie. Felgi nowy typ. Blok nowy typ Z T S.
Jeden hamulec chyba trzyma.
Trzyma? Nie wiem.
To jest
Może być, że hamulec trzyma jeden. A daj do przodu trochę. Do tyłu, ja zobaczę. No. Tak. To koło trzyma. Czekaj! Opuść do dołu! Opuść do dołu! Trzymam, bo to siłownik napiera. Jak opuścisz, to nie będzie trzymał. Napiera siłownik na ten. Zaraz zobaczymy. Teraz próbuj. Dalej trzyma. Dobra, dawaj, tu tam. To nie czas na dzisiaj. Się zobaczy kiedyś we wolnej chwili. Kapcie ma szerokie. No to trzeba kluczyk siedemnaście. Dobra.
Daj pan. No co to? Przód będzie na, na dworze. Dawaj, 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 dawaj. Czekaj. Dobra! Kurde bele. Hamulec właśnie trzyma. Jak się do tyłu cofa, szczególnie. Na tym kole. Będzie odkręcić zaraz. Popuści to trochę wziąć, zobaczyć. Teraz trzeba zmierzyć będzie.
Ty, da się. Mówić coś tutaj.
Wejdzie bez tłumika, mówi Krzychu, ale czy przód wlizie? Kurde bele. Na styk wlizie, o. Tłumik za długi będzie, o. A tłumik nie przejdzie. Nie przejdzie! Jakby nie tłumik, to wlazłby tu, kurde mol. Albo tam gitara postawił. Ja pierdzielę, no. Widziałeś się? Napęd działa, o. No. Działa napęd, no to dobrze. Ogólnie ten ciąg jest praktycznie w stu procentach sprawny.
No w stu? Wskaźnik poziomu paliwa nie działa. Temperatura? Pewnie działa.
Działa. Ciśnienie oleju działa, obrotomierz działa.
To kiblopompka.
Czyli sto procent nie działa. Czyli nie działa, o. O, działa. Jakie wrażenia, panie Jacku, z jazdy? Dobra maszynę my kupiły. Nie, to kradziona, żartuję. Ale chamsko jak pomalowane, o. Pędzlem upędzlowane.
Co to za pak?
Kurde bele, zaraz po gumówkę, o. Czyli zima się zapowiada pracowito.
To siłowanie można robić z jakim zytorem, nie?
Tu zgnite troszki. <clears throat> Ty, o zaraz osiemdziesiątkę zrobił.
Nie, to z osiemdziesiąt.
Żartuję.
osiemdziesiątki nie przyciągnie, ale zytora.
No.
Co, do sadku jedziemy? Ja zytora by przyciągnął na cztery napęd, ale na dwa nie przyciągnie.
Jest tam jakiś plac statku wolny, że nie zaorany?
No.
No to zaraz, o kurde mol.
Tu za belkę trzeba złapać, żeby mniej więcej poziom wyrównać, nie? Bo jak złapiesz do góry, to wiadomo, że przyciągnie.
Tak.
Dobra. Zaczep obniżony na maksa. No tam za belkę. Belka stoi na takiej wysokości jak tamta mniej więcej. Coś ku tego?
No że nie ma co, żeby to nie było dużej siły.
Ona tak się podniesie do góry. Dobra. <clears throat> Kurde bele, o. Dobra, próbujemy pierwsze. Bez przodu. Wolny bieg. Za to się za mocno okopał. <laughs> Patrz tam, ona robił wertepów. Belkę żeśmy zgięły. Zaraz próbujemy.
Ten cud nic nie daje.
Z czego, z czego sprzedać ten traktor?
Sprzedać, cholera.
<laughs> Nie, tato ma dobre koło i się zakopał i... Weź go przeciąg, jak on w okopie siedzi. Ty, spróbujemy jeszcze zaraz na równym. Od razu. Ale czekaj. Ty.
No weź sobie wyprostuj pod bok się później bardziej da.
Dobra, podciąg trochę, jak będę widział, że prostowano, to sprzęgło wcisnę. Dobra, teraz spróbujemy. Czekaj, czekaj, czekaj. Dawaj teraz, no. O. Rebelkę prostuję. Ja radość, że to ewidentnie ciągnie. Dobra. Wyprostowały żeśmy. No dobra. No to dzisiejszy kończynek, on, dzisiejszy odcinek kończymy na na tym rozsiewaczu niezrobionym, który czeka na swoją kolej. Tak jak grzesznik trafia do piekła, czy do czyśćca i tak czeka, czeka, aż mu się dusza oczyści, kiedy on w końcu trafi do nieba. No i tak samo jest z tym. Jeszcze trochę dawaj pan. Jeszcze, jeszcze. Aż poczujesz. Dobra, w sumie może być. Także pozdrowionka.
Tyle?
Może być tyle, no. Za dużo wam o tym ciągniku nie poopowiadałem, ale to będzie na inny odcinek, powiedzmy. Nie wszystko naraz, nie od razu Rzym zbudowały, nie, Gienik? Jeszcze, żeby nie było upchnąć przyczepy, to już by całkiem dobrze było, ale to...
Kładzinem tu wiedzie?
Tu nie wiecie, tu musi. No dobra. Na razie, cześć wam.
Zresztą trochę wiedzie.